Nagrało się.
Już?
No, poszło.
Tak, poszło.
Tak, poszło.
Teatr, teatr, teatr. Na scenie i blaski, i cienie. Gra się tu toczy, a widzów ochoczy już tu zasiada, biesiada nie lada. Co dzisiaj grają? Ten tamten pyta. Nie wiem, cholera, program pan czyta. No a w programie, panowie i panie, życia zagwozdki, szczęścia miłostki i trochę smutku, tak aż do skutku. Jak to w tym świecie się ecie pecie, dobrze wy wszyscy już o tym wiecie. I stanął na scenie i w blasku fleszy zaraz on całe rzeszy ucieszy. Nikt jednak z tych, co nań patrzyli, nie wiedział, że aktor, tak moi mili, w tej całej swojej jego niedoli nikt mu wytycznych nie spisał do roli. Co to ją grać ma na życia scenie, takie to życie i nic nie zmieni.
Już dziękujemy? Nie, jeszcze nie.
Akt drugi.
Okej.
Więc improwizacji i nie na niby, a że w tym talent miał niewątpliwy, powiedział dwa słowa. Ten z tamtym już leje. Panie, panowie, co to się dzieje? Ten aktor po prostu jak jaki traktor. Gania po scenie i żniwo kosi, ten z tamtym co chwila aż się zanosi. A w międzyczasie, w całej swej krasie, to tu, tu, tu zatrąbi i tam znowu nabombi, innemu znowu szabelką pomacha, taki to z niego całkiem zdolniacha.
Się.
Na koniec wszyscy brawo mu bili, nie wiedząc nawet, że on już w tej chwili pędzi w kolejną jego życiową grać rolę taką, jak daje słowo, w której zupełnie innym jest gościem. Tutaj to wszyscy się weźcie, przeproście, bo męża on tutaj zagrać ma rolę. W dodatku taką, że ja to jednak wolę się nad tym za bardzo i tutaj nie wnikać, lepiej by szybko tu stamtąd i znikać.
Akt trzeci.
Lecz gdyby się potknął on, aktorzyna, to kto go teraz na scenie zatrzyma przed wielkim na ryj tutaj upadkiem? Więc kumpel leci, co nie przypadkiem, stał tutaj z boku, w to wszystko wpatrzony. Ech, cóż za scena, mój Johnny, Johnny. Więc grał on dzielnie, tu tam próbował, szabelką z życiem ciągle fechtował. W kolejnej, kolejnej, następnej scenie ja, proszę państwa, to widzę, to cenię, w każdej kolejnej wartości zachował. Brał z życiem za bary, w piach głowy nie chował, jednak w ostatniej i tak wszystko jeblo. Aktor wziął i zamieszkał w Pueblo. Co by tu jednak w tej całej niedoli powiedzieć, że niby tak się pierdoli, to jednak w końcu powiedzcie mi szczerze, bo ja tak to widzę i szczerze w to wierzę, kiedy to wcześniej u aktorzyny się piło z tej, tamtej czy bez przyczyny. Że niby się jeblo, że niby Pueblo, to jednak morał taki jest z tego jest taki, że do połowy pełna, chłopaki, szklanka jest i za to to ja wypiję, bo kumpel wrócił. Dawajcie więc w ryje. <laughs> Dziękuję bardzo.
Brawo.
Wszystkiego najlepszego. Na nowe mieszkanko.
Brawo. Oto profesor Dąbrowski. <laughs> Okej.